Witam Was bardzo serdecznie na kanale yoga home kropka p l. Ja jestem Karola i dziś zapraszam Was na praktykę dla naszego oddechu. Każdy z nas oddycha. Oddech to życie, ale nasze ciała potrafią oddychać w różny sposób, a kondycja mięśni obszaru klatki piersiowej, boków tułowia i pleców wpływa na to, jak się nam oddycha. Jeżeli nasze ciało ma potężne spięcia w tym obszarze, to oddech staje się utrudniony. Nawet w skrajnych przypadkach ciało szuka innych patologicznych torów oddechowych, ponieważ oddychać musi. Podczas dzisiejszej praktyki zaplanowałam sekwencję, która będzie miała za zadanie rozluźnienie właśnie obszaru naszego przodu ciała, boków tułowia, pleców, tak żeby oddech był dla nas wygodny. Jeżeli doceniacie nasze starania, to pamiętajcie, że ten kanał działa dzięki Wam. Dzięki Waszemu wsparciu możemy tworzyć. Dzięki niemu na kanale pojawiają się kolejne filmy. Dziś pojawia się właśnie ten. Jeżeli chcielibyście dołączyć do grona osób wspierających, to w opisie filmu znajdziecie wszystkie niezbędne informacje albo blik jest prostym sposobem na postawienie nam wirtualnej kawki. A teraz już zacznijmy sobie dzisiejszą praktykę, oczywiście o ile kliknęliście subskrypcję, od siadu na piętach. Usiądźcie sobie wygodnie, wydłużcie plecy, opuśćcie barki. No i od razu, jeżeli czujecie, że to ustawienie stóp jest ograniczeniem wytrwania w mm, pozycji, no to usiądźcie inaczej, bo bardziej zależy mi teraz na górze ciała niż na stopach, ale jeżeli jest to możliwe, to to ustawienie pięknie wydłuża nasz kręgosłup, więc będzie perfekcyjne. Teraz wyciągnijmy kręgosłup, poczujmy nasz oddech, skontaktujmy się z nim. Zacznijmy oddychać przez nos. Oddech przez nos jest takim dla nas naturalnym torem oddechowym i jeżeli tylko mamy taką możliwość, to starajmy się, kiedy tylko się da, oddychać przez nos. I z kolejnym wdechem unieśmy ręce w górę. Poprzeciągajmy na start nasze boki tułowia. Z wydechem lewa ręka opada na ziemię, prawa ręka delikatnie do boku przeciąga cały prawy bok tułowia. Na wdechu ponownie wracam do góry i z wydechem zmieńmy stronę. Wdech, góra.
Wydech, delikatny skłon boczny. Wdech, góra. Wydech, pochylenie. Wdech, góra. Wydech. Wdech, góra. Wydech. Z każdym kolejnym powtórzeniem wdech starajmy się, żeby ruch był troszeczkę głębszy. Wydech. Pierwsze ruchy, ciało może być zastane. Wydech. Takie niechętne. Wdech. Ale kolejne ruchy, wydech, powinny dawać nam możliwość lekkiego pogłębienia. Wdech. Wydech. Wdech. To jeszcze po razie na stronę. Wydech. Wdech. I wydech. Na wdechu do góry. I teraz zatrzymamy się w pozycji skłonu bocznego. Przenieśmy z wydechem lewą rękę na matę, pochylmy się i być może to już tyle. Natomiast jeżeli czujecie, że jest taka możliwość, to delikatnie unieście pośladki do góry i przesuńcie prawy pośladek na ziemię, tak żeby spłynąć na jedną stronę, jednocześnie pochylając się w przeciwną. I tu zostańmy osiem oddechów. Jeden. Możecie troszkę poeksplorować, delikatnie pociągnąć rękę za siebie, a może wręcz przeciwnie, trochę przed siebie. Ten ruch lekko w tył, lekko w przód może Wam pokazać, gdzie spięcie w Waszym ciele jest głębsze i gdzie zatrzymanie się będzie bardziej wartościowe. Liczę, liczę. Cztery, pięć. Jak już poeksplorujecie, to zatrzymajcie się. Sześć, tak żeby też zaufać w bezruch. Siedem i osiem. Na wdechu do góry. Wracamy, o ile byliśmy z boku napięty. Ręce w górę, wdech, prawa ręka mata, delikatny skłon boczny i albo tyle. Dla niektórych to będzie wystarczające. Albo pośladki w górę i spływamy tym razem lewym pośladkiem na matę i pochylamy się w prawą stronę. I znowu, to jest ten moment, żeby jeszcze zobaczyć. Może ręka lekko w tył. Często jest taka pokusa, żeby mocno pochylać się do przodu. Zazwyczaj tu jest łagodniej, delikatniej i taka jest naturalna pokusa, żeby się pochylić, ale zwróćcie uwagę, czy właśnie odchylenie się na tył, otwarcie nie będzie no, bardziej tutaj korzystne. Dwa, Trzy. I też z każdym wydechem może troszeczkę niżej zejdziemy. Cztery. Chcemy poczuć rozciąganie całego lewego boku ciała. Pięć. Sześć. Siedem. I osiem. Z wdechem do góry. I teraz usiądźmy sobie. Właściwie początek siadu jest ten sam, ale jeżeli tak jak ja siedzieliście w poprzek maty, to wzdłuż będzie teraz wygodniej. Siedząc na piętach, wydłużamy plecy i schodzimy sobie w dół do balasana. I teraz w tej pozycji idziemy lekko w prawą stronę. Nie za daleko, tak? czterdzieści pięć stopni to jest zupełnie wystarczająco, właściwie to jest nasz maks. I teraz poszliśmy w prawą stronę i lewa ręka, poszliśmy w prawą stronę, chyba zgniotłam mikrofon, lewa ręka wędruje sobie delikatnie mocniej do przodu. Teraz prawa ręka, uginam ją w łokciu, czyli przysuwam ją delikatnie do siebie i prawa ręka pomaga mi lekko skręcić się w prawą stronę, tak jakbym chciała spojrzeć za prawym barkiem. W momencie skrętu może poczujecie, że jest jeszcze troszkę przestrzeni na wysunięcie lewej dłoni mocniej w przód. Uwaga, żeby pośladki się nie uniosły, bo nie o to chodzi. I teraz zaczynam opadać sobie w dół. I z tego opadania w dół powinnam poczuć również rozciąganie boku tułowia, ale być może w trochę innym miejscu niż w naszym poprzednim ustawieniu. No i zostańmy. Jeden. Starajmy się też podczas dzisiejszej całej praktyki, dwa, żeby nasze oddechy były naprawdę głębokie. Trzy, trochę tak, jakbyśmy tym takim rozpychającym się cztery powietrzem w naszych płucach chcieli jeszcze bardziej rozciągnąć ciało. Pięć, sześć, siedem i osiem. Delikatnie wdech do góry, do centrum, z wydechem do tej naszej balasany początkowej i idziemy w lewą stronę. Kawałeczek. Stąd prawa ręka mocniej do przodu. Jak powędrujemy, lewa ręka ugina się w łokciu, pomaga nam delikatnie skręcić się w lewą stronę, wzrok za lewym barkiem, może jeszcze prawa ręka wysunięta do przodu i zaczynam opadać w dół. Jeden. I oddycham.
Dwa. Głębokie oddechy rozpychają. Trzy. Te wszystkie struktury od wewnątrz pomagają nam się rozciągać. Pięć, sześć, siedem i osiem. Delikatnie z wdechem unosimy się w górę i teraz zadrzyjmy sobie palce stóp i usiądźmy w siadzie na zadartych palcach. Przenieśmy ręce w tył, splećmy dłonie w koszyczek i teraz już od razu, jeżeli czujecie, że samo splecenie dłoni w koszyczek jest problematyczne, prawie się nie daje wyprostować ręk, rąk w łokciach, a już na pewno nie daje się odkręcić barków na zewnątrz, to zrezygnujcie z koszyczka, tylko ręce są tak trochę na Titanica, kciuki kieruję do góry, za siebie i ciągnę ręce w tył. Jest to trochę w moim odczuciu mniej przyjemne rozciąganie, bo się trzeba namęczyć, trzeba uruchomić plecy, żeby otworzyć tu klatkę piersiową. W chwycie z koszyczkiem jest łatwiej, no ale jeżeli się nie da zrobić tego prawidłowo, to ten koszyczek wcale nas nie otwiera, tylko właśnie zamyka, więc lepiej skorzystać z takiego właśnie otwierającego wariantu. No ale jeżeli można, to koszyczek, splot, odkręcone barki, ten ruch barków w tył, jeden z ważniejszych ruchów w tym rozciąganiu. No i jak już wszystko tu sobie zbuduję, to jeszcze mogę próbować odsuwać dłonie od pośladków. Wzrok po skosie w górę. Mogę lekko cofnąć brodę, bo to jest taka pokusa, żeby wypchnąć brodę do przodu, a na tej pokusie mi nie zależy. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem i z wydechem osiem rozluźniamy. Albo ten sam wariant, jeśli był koszyczek, to splot o jeden zróżnicowany, czyli chwytam intuicyjnie i o jeden przekładam wszystkie palce. Albo jeżeli mam ochotę na więcej, to unosimy się w górę. Tu ważne, tyłopochylenie miednicy, żeby bardziej otwierać biodra i przód ciała, a mniej się wypinać. Ręce w tył. Może też nasz wariant na Titanica. O, otwieram klatkę i tak samo odsuwam dłonie. Staram się w tej pozycji naprawdę oddychać. Jeden, Dwa. Odsuwam lekko dłonie. Trzy. Spoglądam po skosie w górę. Cztery. Pięć. Głębokie oddechy otwierające ciało od środka. Sześć. Siedem. I rozluźniamy. Osiem. Połóżmy się teraz na brzuchu. Przed nami kobra. W kobrze ważne jest to, żeby otworzyć przód ciała, <laughs> ale żeby nie bolały plecy. Więc no, ważne jest to, żeby poskromić swoje ego i jeżeli czujemy, że już jest za dużo, to za dużo i dalej nie brniemy. Dłonie ustawiamy sobie mniej więcej pod barkami i zaczynamy odpychać się od maty. Odsuwamy barki od uszu, no i staramy się znaleźć takie ustawienie, w którym czujemy rozciąganie tutaj całego przodu ciała. Można sobie, żeby było, bo wiem, że to jest dość taka siłowa pozycja, jeżeli nie możemy prostować rąk, to można trochę ręce dać do przodu i czasem wtedy to ustawienie jest takie trochę bardziej na lenia. Nie to, że jakoś bardzo teraz namawiam do tego lenistwa, ale też nie chodzi nam w dzisiejszej praktyce, żeby się zmęczyć, tylko żeby poczuć rozciąganie. Odsuwam barki od uszu, to też ważne, bo z kolei uniesione barki do góry to ten nasz taki tor oddechowy, o którym mówiłam, że niekoniecznie jest wartościowy. Więc barki ciągniemy w dół, lekko spoglądamy w górę i trwamy. Trzy, cztery, pięć, sześć. Jeżeli czujemy, że to za dużo, jesteśmy troszkę niżej. Siedem i łagodnie osiem. Opadamy w dół. Teraz przez kolana przejdźmy sobie od razu do pozycji siedzącej na pośladkach. Zrobimy sobie taki skłon, ale ten skłon będzie dość specyficzny. Nogi ugięte, zadarte palce stóp. Nawet jeśli mogę wyprostować nogi, to nie chcę. One są wyraźnie ugięte. Chwytam teraz dłońmi za stopy od góry, czyli jeżeli moje zakresy ruchowe są niewielkie, no to być może jeszcze muszę mocniej przyciągnąć stopy, tak żeby chwycić. I teraz staram się odsunąć brzuch od ud. Całym ciężarem ciała idę w tył, no ale trzymam się stóp, więc za bardzo tam się nie, nie przesunę, no bo nie mam jak. Ale z tego ustawienia powinnam poczuć, jak moje plecy zaczynają się uginać i jednocześnie rozciągać. Zostaję w pozycji. Oczywiście co robię? Oddycham i myślę o tym, że ten oddech kieruję właśnie w stronę pleców. Jeden, Dwa. Głowa może być spokojnie rozluźniona, zwieszona. Trzy. Cztery. Pięć. Sześć. Siedem. No i ostatni oddech taki najgłębszy, jakbyśmy chcieli, no po prostu trzy razy więcej powietrza wziąć. I wydech. Rozluźniamy. Ostatnie ćwiczenie, które na dzisiaj zaplanowałam, jest takim ćwiczeniem malowania orzełków na śniegu. Ale połóżmy się na plecach, przyciągnijmy prawe kolano do klatki. Teraz przełóżmy kolano na lewą stronę do pozycji skrętnej. Lewa ręka przytrzymuje kolano. Czy ono będzie na ziemi, czy ono będzie w górze, nie ma to znaczenia. Jak mamy większe zakresy, to może uda się kolano opuścić na ziemię. Jeśli nie, kolano będzie trochę wyżej, też w porządku. Teraz prawa ręka unosi się w górę do sufitu i odkładamy ją w kierunku ziemi. Znowu, czy dotknie do ziemi dłoń? Nie wiadomo. Jeśli mam większe zakresy, to może się to uda. Jeżeli nie, może będzie ręka w górze. Nie ma problemu. I teraz z wydechem wędruję ręką, grzbietem dłoni skierowanym do ziemi w stronę pośladków. Na wdechu bokiem do góry w stronę ucha. No, czyli ten wspomniany orzełek. Rysuję orzełka na śniegu. Wydech dół i wdech góra. I w tym płynnym ruchu wydech obserwuję wrażenia płynące z mojej klatki piersiowej. Wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech. Z wdechem do ucha i teraz z wydechem zostawiamy rękę w wybranym przez nas punkcie. Czyli jak tak sobie machaliśmy góra-dół, no to najprawdopodobniej gdzieś czuliśmy, że jest ojej, tam to się rozciąga i to jest to miejsce. M- może macie poczucie, że na przykład są nawet takie dwa miejsca, no to wybierzcie jedno z tych dwóch. Wszystkiego naraz nie zrobimy, ale wybierzcie to, które czujecie, że jest dla Was takie najwartościowsze. Dwa.
Trzy, cztery i łagodnie pięć. Wróćmy do centrum. Przyciągnijmy oba kolana. Lewe zostaje, prawą nogę prostujemy. Przekładamy kolano lewe na prawą stronę. Prawa ręka może przytrzymywać, lewa ręka pionowo do góry, do boku. No i zaczynamy zabawę z naszym orzełkiem. Z wydechem. Grzbiet dłoni, przypominam, w stronę ziemi, wnętrze dłoni do góry. Idziemy do pośladków, a na wdechu do góry w stronę ucha. Wydech w kierunku pośladków. Wdech w kierunku do ucha. Wydech. No i oczywiście też już możecie obserwować wdech, co się dzieje, jak zachowuje się wydech, klatka piersiowa, jakie wrażenia płyną. No tutaj głównie z mięśni piersiowych właśnie. Wdech, wydech. No i powoli możecie też już wybierać to miejsce, w którym się zatrzymamy. Wdech, wydech. No i ostatni raz. Do góry wdech, a z wydechem odnajdujemy to swoje miejsce najfajniejsze. I wcale nie musi być tak, że to będzie ten sam kąt, to samo miejsce, które było na drugą stronę. Wybierzcie to, które na tę stronę jest takie najbardziej w potrzebie. Dwa, trzy, cztery i łagodnie pięć. Rozluźniając, zwińmy się w kulkę, przetoczmy na bok i wstańmy do góry do siadu. Tym razem usiądźmy sobie w siadzie skrzyżnym. No i zobaczmy, czy coś te nasze starania dały. To znaczy spróbujmy zrobić kilka takich oddechów i zobaczmy, jak nam się oddycha. Połóżmy sobie na moment dłonie na naszym brzuchu. Postarajmy się rozluźnić ten brzuch. I z kolejnym wdechem weźmy potężny oddech właśnie w to miejsce, ale wolny, spokojny. I głęboki wydech. Przenieśmy dłonie wyżej, w stronę żeber. I teraz spróbujmy pokierować tu powietrze. I zróbmy głęboki wydech.
Raz jeszcze na brzuch i do brzucha. I wydech. Na żebra i do żeber. I wydech. Połóżmy jedną dłoń na brzuchu, druga zostaje na żebrach i zaczynamy od brzucha, potem pompujemy też żebra i robimy wydech. No to do brzucha i do żeber i wydech. I ostatni w ten sposób. Do brzucha, do żeber i wydech. Oddech brzuszny jest takim jednym z naszych najbardziej relaksacyjnych i uspokajających oddechów, więc jeżeli macie taki moment na to, żeby właśnie macie ochotę na to, żeby troszeczkę się zrelaksować, rozluźnić, to oddech w ten sposób może Wam ten po prostu pomóc. Natomiast w trakcie praktyki jogi, kiedy chcemy się zmobilizować do takiej aktywniejszej pracy, oddech do żeber jest lepszym rozwiązaniem. Ja serdecznie dziękuję Wam za dzisiejszą praktykę. Mam nadzieję, że dała Wam ona trochę więcej przestrzeni właśnie na taki przyjemny, głęboki wdech i wydech. A jeżeli doceniacie nasze starania, to pamiętajcie, że są one możliwe tylko dzięki Wam. Dzięki Waszemu wsparciu powstał dzisiejszy film i jeżeli macie ochotę oglądać kolejne filmy na naszym kanale, to pamiętajcie o wsparciu. W opisie filmu znajdziecie wszystkie niezbędne informacje, w jaki sposób można nas wspierać, albo Blik jest prostym sposobem na kupienie karnetu do naszej szkoły jogi albo na postawienie nam wirtualnej kawki. Tym razem już nie zapomnę o subskrypcji, zachęcam do niej serdecznie i do zobaczenia na kolejnych praktykach jogi.